Cześć kochani, po 10 dniach nieobecności w moim domu wreszcie mam czas, żeby zasiąść i nagrać dla Was film. Tak jak wiecie, w ostatnim czasie przebywałam na planie programu makijażowego, którego byłam prowadzącą, którego emisja będzie w MTV na jesieni, Makeup Influencer Academy. Wy pewnie nie odczuliście zbytnio mojej nieobecności tutaj na kanale, dlatego że przygotowywałam filmy na zapas, natomiast ja odczułam to bardzo mocno i z ogromną ekscytacją powracam, żeby nagrać dzisiaj dla Was film. I to będzie taki szybki teścik dwóch nowości, których jestem niesamowicie ciekawa, dlatego że chcę przetestować podkład, który kosztował ponad 300 zł, jakoś 330. Jest to podkład Pat McGrath Sublime Perfection Foundation. Ja mam go w kolorze 3 Light, bo ten najjaśniejszy Light 1 był naprawdę <laughs> bardzo, bardzo jasny. Dwójka też. Trójka wydaje mi się, że będzie dla mnie idealna, przynajmniej tak wydawało mi się po swatchu. Dlaczego kupiłam ten podkład? Dlatego, że będąc na akademii rozmawiałam ze Stysiem, który bardzo mi ten podkład polecał i powiedział, że daje przepiękny efekt mokrej skóry i że on jeszcze z czymś takim nigdy się nie spotkał, także stwierdziłam, że kupię i sprawdzę, bo podkład na swatchu zrobił na mnie naprawdę potężne wrażenie. No i dostałam ostatnio również paletkę Mixtape i jest to paletka, która powstała we współpracy z Karoliną Zientek marki Tune Cosmetics. Bardzo lubię markę Tune, bardzo lubię też pomysły Karoliny Zientek, także mam nadzieję, że ta paletka spełni moje oczekiwania. To zaraz sprawdzimy. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak ten test się potoczy, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy. Makijaż zacznę od podkładu. Na twarzy mam solidną dawkę pielęgnacji nałożoną jakoś ponad pół godziny temu, także nic już tutaj nie powinno z tym podkładem kolidować. Przypomnę, że jest to podkład Pat McGrath Skin Fetish Sublime Perfection Foundation w kolorze 3 Light. Zobaczmy, jak z tym odcieniem na mojej twarzy. Jest to podkład bardzo wodnisty i kojarzy mi się trochę z NYX Drop Foundation. Także zobaczmy, czy na twarzy będzie wyglądać podobnie. O, jak go rozprowadzam po twarzy, to ma taką dosyć suchą jak na wodę konsystencję. Nie wiem, czy to logiczne, co teraz powiedziałam, ale pod palcem nie daje efektu takiego nawilżenia na twarzy, tylko takiego jakby lekko suchawego filmu. Nie wydaje się być jednak jakoś bardzo alkoholowy, nie czuję intensywnego zapachu. To jest taki, wiecie, podkład do Makeup no makeup, już to widzę. I tak, sądzę, że ta trójka będzie dla mnie dobra. Może jest ciut za żółta, ale ogólnie ten podkład zdaje się być dosyć neutralny. Idealny byłby w momencie, gdyby miał takie lekko różowe tony.
Ale i tak jest ok. Ta lekkość, wodnistość podkładu bardzo przypomina mi Drop Foundation z NYXa, natomiast NYX ma mocniejsze krycie, wbrew pozorom, przy tak lekkiej konsystencji. Tutaj mamy do czynienia z taką bardzo rozwodnioną pigmentacją. I to ma być Buildable Perfecting Coverage, czyli podkład, który możemy budować, Weightless Texture, czyli bardzo lekko, naturalnie ma na twarzy wyglądać. Ma mieć satynowe wykończenie i ma być również odpowiedni dla wszystkich typów cery. Powiem Wam, że teraz nałożę korektor i dopiero się wypowiem, bo póki co podkład, jak widzicie, ma bardzo subtelne krycie, raczej dla osób bez większych problemów z cerą, no nie poradził sobie z niedoskonałościami, które tutaj dwie mam. I nadal trochę mam zaczerwieniony nos i policzki. Moim korektorem dzisiaj będzie ten Fenty Beauty Bright Fix w kolorze 04. On też nie ma szalonego krycia, ale stęskniłam się za nim, bo nie brałam go na akademię. Ładnie się łączy z podkładem. Korektor i podkład nałożony, jeszcze nic nie pudrowałam i wygląda to naprawdę bardzo naturalnie, co nie zmienia faktu, że moje krostki się nie przykryły, <laughs> więc jeszcze ręcznie spróbuję je delikatnie zakryć odrobiną korektora, już bez gąbeczki, która może pochłaniać ten pigment, bo pigment w tym korektorze jest no jednak subtelny dość. Natomiast no powiem Wam, że wygląda to bardzo, bardzo naturalnie. Fenty Beauty potrafi mi się osadzić na skórze i tworzyć mi taką sztuczną fakturę wysuszoną, osadzać się w porach, natomiast tutaj wygląda to naprawdę bardzo, bardzo gładko. Także jeszcze sobie to delikatnie podoklepuję. A na resztę twarzy nałożę odrobinę pudru La Mer, takiego rozświetlającego. Nigdy nie używam tego puszku, przynajmniej nie przypominam sobie. Może raz, <laughs> także dzisiaj wykorzystam ten puszek, żeby delikatnie, jakby wiecie, wgnieść ten puder w ten lekki podkład, żeby trochę lepiej się utrzymał. Ale tak czy siak La Mer jest pudrem bardzo miękkim, delikatnym, więc on mi tutaj bardzo nie pomoże w kontekście przedłużenia trwałości. Po chwili nieuwagi wracam do Was z wykonturowanym licem, nałożonym różem na policzki i zrobionymi brwiami. A teraz pokażę Wam rozświetlacze, w których ostatnio się zakochałam i to jest NYX Born to Glow w tej szampańskiej wersji, bo jest jeszcze taka bardziej różowa. Kocham te rozświetlacze, co zresztą widać, bo ostatnio używam ich nałogowo. Ten jest bardziej perłowy, a ten jest drobinkowy, coś a la Fenty Beauty. Zobaczcie. W połączeniu wyglądają w ogóle szałowo. Jest pięknie gładki, ślicznie się przykleja do policzka, nie tworzy smug, prześwitów.
Zbliżyłam Was tak błyskawicznie do siebie, na powieki nałożyłam bazę z Inglota i przechodzimy do testu paletki Eyeshadow Palette Mixtape by Tune and Karolina Zientek. To jest paletka bardzo neutralna, bardzo bezpieczna i poprawna, przynajmniej na pierwszy rzut oka, ale sprawdźmy jej potencjał. Zaczynam od cienia Wake Up i nakładam go tradycyjnie pod łukami brwiowymi. Uuu, ale jest napigmentowany bardzo mocno. Troszeczkę suchy i trochę sypiący. Przechodzę od razu do cienia Go Go. To jest taki pudrowy róż. Raczej neutralny w tonacji, bo nie wydaje się być jakoś wściekle chłodny. Co do tego pudrowego różu, to tak jak widzicie, wygląda na powiece bezpiecznie i myślę, że sprawdzi się zarówno cieplejszym, jak i chłodniejszym karnacjom. Może ewentualnie takie bardzo ciepłe, żółte odcienie skóry będą miały z tym tonem problem, ale wtedy on po prostu będzie wyglądał trochę bardziej romantycznie. U mnie wygląda po prostu jak kolor mojej powieki. Przejdę od razu do dolnej powieki i może do cienia Relax, który jest takim bardzo neutralnym brązem. I zaaplikuję go na całą dolną powiekę. On w porównaniu do tego różowego wytraca takie cieplejsze tony. Na pewno na mojej karnacji wygląda cieplej niż w opakowaniu. Następnie skorzystam z trochę ciemniejszego brązu i wzmocnię zewnętrzny kącik. Trochę mi się osypało, ale nie strzepałam pędzelka. No, te cienie w konsystencji są raczej z tych suchych i sypiących się trochę. Teraz może zrobię coś kontrowersyjnego, ale mam ochotę użyć tej czerwieni. I właśnie ten czerwony i ten musztardowy cień to jest takie przełamanie tych neutralnych kolorów. Zobaczmy, jak pigmentacja tej czerwieni, nałożę ją w zewnętrznym kąciku. Nie jest to czerwień neonowa, wygląda na taką stłumioną, też nie stuprocentowo napigmentowaną, ale w sumie może to i lepiej, bo pod takie właśnie neutralne makijaże, jakie sugeruje ta paleta, sprawdzi się na pewno lepiej taka czerwień, niżeli czerwień neonowa. Przyciemnię ten makijaż jeszcze ciemnym brązem, czyli najciemniejszym cieniem z tej paletki w zewnętrznym kąciku, co by nadać temu makijażowi tej czerwieni głębi, bo sama w sobie no jest taka bardzo delikatna, przygaszona. O, od razu lepiej. Trochę powiem Wam, że tematy kojarzą mi się z paletkami Ingrid we współpracy z Team X. Przede wszystkim z tą czerwoną brokatową, którą Wam pokazywałam. Gdybym nie wiedziała, co testuję, to właśnie stawiałabym na to, że jest to tamta paletka. Ok, kochani, użyję teraz cienia Sway i nie będę używać NYX Glitter Primera. Zobaczymy, jak sobie poradzi bez.
Dosyć plastelinowy pod palcem. Udaje mi się wpracować ten cień i nie jest suchy pod palcem. Bardziej taki właśnie kremowy, masełkowy, więc to jest miłe zaskoczenie. I nie trzeba mieć NYX Glitter Primera pod ręką. Na dolną powiekę użyję cień Start. Powiem Wam, że te błyski w opakowaniu wyglądają dosyć podobnie, więc dlatego tak nie do końca wiem, na co się zdecydować. I w sumie ten wygląda podobnie do tego, który mam na górnej powiece. W międzyczasie zrobiłam też cienką kreskę wzdłuż linii rzęs eyelinerem i teraz rozcieram go odrobiną czerni z paletki Sultry i teraz najciemniejszym brązem z paletki Self Tape. I teraz najciemniejszym brązem z paletki Karoliny. W międzyczasie wytuszowałam rzęsy, przykleiłam moje ukochane Ardell Wispy Studio Effects i tak prezentuje się gotowy makijaż oczu. Teraz pozwolę sobie oddalić Was od siebie i czas na pierwsze podsumowanie. Wiecie co, jeszcze w wewnętrzne kąciki nałożę ten rozświetlacz z NYXa, bo w palecie Karoliny nie ma aż tak jasnego błysku. Ok, kochani, makijaż mogę już uznać za gotowy. Mamy godzinę 18:28, więc jest już dosyć późno, ale ja wychodzę dzisiaj wieczorem na karaoke, także dzisiaj na pewno przetestuję ten podkład solidnie. Jeśli chodzi o makijaż twarzy, zacznijmy od podsumowania podkładu, który bardzo ekskluzywnie się prezentuje. Wygląda to bardzo poprawnie, bardzo ładnie. Co prawda na ten moment nie widzę tego efektu mega wet skin, ale też oczywiście pamiętam, że nakładałam na twarz puder, bo chciałam ten podkład utrwalić, żeby ewentualnie nie był na mojej twarzy plastyczny, jak wejdę, wiecie, w maseczce na przykład do sklepu. Także utrwaliłam go, no powiedzmy tak średnio, miękkim pudrem, który nie powinien tutaj, wiecie, zafiksować go na mur beton. Natomiast już zdjął z niego tę wodnistość i ten właśnie mega wet skin look. Ale sam w sobie on bardzo kojarzy mi się, tak jak Wam powiedziałam, z podkładem NYX Drop Foundation, z tym, że ten z NYXa ma mocniejsze krycie, także pod tym kątem moim zdaniem wyprzedza ten podkład Pat McGrath. W każdym razie póki co prezentuje się bardzo ładnie i świeżo, czuję się w nim dobrze, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać po kilku godzinach i to tak naprawdę powie mi, czy będę korzystać z tego podkładu chętnie, czy niechętnie. Co do paletki Karoliny, to powiem tak. Jak widzieliście, pracowało mi się z tą paletką dosyć dobrze, chociaż ten pigment nie jest stuprocentowy. Trochę ta czerwień mi się osypywała, zresztą w ogóle te cienie mi się osypywały, bo mają raczej taką suchą konsystencję i nie uważałam zbyt mocno aplikując te cienie, bo zwykle już się odzwyczaiłam, że nie muszę uważać. Więc trochę mi się ta czerwień osypała, musiałam sytuację ratować i nadal mam taką lekką różową poświatę pod okiem, więc na przyszłość muszę pamiętać, żeby bardziej z tymi cieniami uważać, bo one po prostu sypią się mocniej niż Inne, których w tym momencie używam. Jeśli chodzi o moje odczucia co do designu palety, jest przepiękny. Karolina zawsze ma świetne pomysły w tym kontekście, jest to spójne i nazwy tych cieni są fajne, także naprawdę prezentuje się to tak fajnie. Miło jest mieć taką paletkę na swojej toaletce po prostu. Co do zawartości, kolorystyki, no to już jest kwestia bardzo indywidualna. Możliwe, że nie macie w swoich zbiorach takiej paletki, ale dla mnie osobiście, podkreślam, to jest moja subiektywna opinia, no nie ma tutaj nic odkrywczego. Ja już wiele tego typu paletek bezpiecznych miałam. Trochę jest za dużo moim zdaniem tych błysków w dosyć podobnych odcieniach. Ja wiem, że one się trochę różnią tonacjami, ale na powiece w sumie nie daje to zbyt dużej różnicy, bo jak widzieliście, użyłam dwóch różnych błysków, jeden na górę, drugi na dół i w sumie wygląda to tak, jakbym miała nadal jeden błysk na powiece. Zresztą trochę mi się to kojarzy z paletką wspomnianą wcześniej, nie brokatową, a taką skórzaną czerwoną Ingrid Mona Eyeshadow Palette. Tutaj mamy czerń, ale tak jak widzicie, no brąz, czerwień, ciemniejszy brąz. Jest to trochę podobne, więc mam lekkie poczucie déjà vu. Więc sama osobiście, gdybym miała kupić tę paletkę, to miałabym takie przemyślenie, że każdy z tych cieni bardzo podobny w swoich zbiorach mam i myślę, że znalazłabym właśnie kilka nawet podobnych paletek o podobnej kolorystyce w moich zbiorach. Oczywiście te takie skrajne kolory, dosyć jak na tę paletkę, czyli czerwień i musztarda, trochę przełamują ten efekt, ale z drugiej strony no, to są nadal kolory dosyć bezpieczne i dosyć często użytkowe, a ja, jak wiecie, po prostu ja lubię trochę większe skrajności. Trochę mam wrażenie, co prawda już długi czas nie testowałam kosmetyków Tune, że z jakością tych cieni się trochę zatrzymali w miejscu. Mam wrażenie, że to jest ta sama formuła cieni, której używałam kilka lat temu. Kilka lat temu była jakby wystarczająca, a teraz człowiek ma ochotę na coś więcej. Jakby na bardziej może kremową, bardziej taką masełkową formułę matów, a nie tak suchą, nie tak sypiącą się. Co nie zmienia oczywiście faktu, że serdecznie Karolinie gratuluję, bo tutaj koncept jest spójny. Moi drodzy, ja zaraz lecę na miasto, ale spotkamy się za godzin kilka. Myślę, że tak koło 22, 23, może nawet później uda mi się podsumować Wam ten makijaż i wtedy będę mogła wypowiedzieć się trochę szerzej. Także do zobaczenia. Mua. Okej, kochani, wróciłam z karaoke. W ogóle byłam w dwóch różnych miejscach, także to był długi wieczór. Mamy godzinę 25 minut po północy, więc trochę ten makijaż na mojej twarzy już jest. I powiem tak, jeśli chodzi o makijaż oczu, to utrzymał się perfekcyjnie, nic się nie zebrało.
Więc test trwałości został zdany. Musicie sobie tylko odpowiedzieć na pytanie, czy potrzebujecie takich kolorów, czy faktycznie brakuje Wam takich w Waszych kosmetyczkach. Jeżeli tak, no to jest to fajna, neutralna paletka z delikatnym, kolorowym twistem, ale bardzo, bardzo subtelnym. Jeśli chodzi o podkład, czyli Pat McGrath Skin Fetish, to powiem Wam tak, trochę mi się zebrał w zmarszczce, ale ją delikatnie doklepałam i udało się doklepać go w 100%. Wygląda bardzo świetliście, bardzo naturalnie. Podoba mi się efekt, jaki dzięki niemu uzyskałam, bo też się nie wyświeciłam jak latarnia, wbrew pozorom, mimo tego, że jest to podkład rozświetlający, bardzo lekki. To mimo to sebum jakoś mocno nie przebijało. Nierzadko zdarza się, że matujące podkłady potrafią wyświecić się mocniej po takim czasie, tym bardziej, że dzisiaj był straszny upał i ja w ogóle nawet nie musiałam zabierać ze sobą kurtki, bo było tak gorąco, także no naprawdę dobrze się to prezentuje i jestem pozytywnie nastawiona co do tego podkładu i na pewno będę do niego wracać. Możliwe, że stanie się moim ulubieńcem, chociaż mam ochotę porównać go z NYX Total Control Drop Foundation, który moim zdaniem trochę chyba wyprzedza ten Pat McGrath, ale to kiedyś sobie sprawdzimy, porównamy i dam Wam znać, jak one wyglądają w porównaniu do siebie. Co do makijażu oczu, to tak jak już Wam powiedziałam, wszystko ładnie się utrzymało. Ja nie mam uwag co do trwałości, także podtrzymuję to, co mówiłam wcześniej, plus dodaję, że faktycznie te cienie są trwałe. Tak jak widzicie, zmieniłam też usta, bo okazało się, że zjadłam tamtą pomadkę po tłustym obiedzie, a później okazało się, że nie mam jej w torebce, więc nałożyłam taką, którą akurat miałam pod ręką. To jest lakier z L'Oreala w kolorze Be Demanding. Także to już by było wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Dajcie mi znać, czy testowaliście któryś z tych produktów, jak Wam się sprawdziły, czy macie na nie ochotę. Powiem Wam, że podkład mega mnie zaciekawił, jest trochę drogi, więc na pewno go porównam z czymś tańszym. Co do paletki, po prostu trzeba potrzebować takich kolorów, trzeba takich kolorów nie mieć i wtedy jak najbardziej jej zakup jest uzasadniony, chyba że po prostu lubicie ładne, zgrabne paletki, kolejna neutralna w Waszej kolekcji nie będzie problemem, to również polecam. Także to tyle z mojej strony, serdeczne dzięki za uwagę, widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Mua, ściskam Was bardzo serdecznie, do zobaczenia, pa!